Witajcie! Rodzina i zdrowie to to, co cenimy chyba najbardziej. O rodzinę proszę dbajcie sami, a ja podpowiem, jak zadbać o zdrowie. Dzisiaj będzie o kiełkach. Kiełki jęczmienia są znane i spożywane już od wieków, ale chyba najsłynniejsza wzmianka historyczna dotyczy Jamesa Cooka, na którego statkach żeglarze jedli kiełki jęczmienia, co chroniło ich przed szkorbutem. Utarło się, że kiełki jemy w okresie zimowo-wiosennym, ale wiele osób używa ich między innymi jako dodatek do surówek przez cały rok. Wiele przepisów, szczególnie kuchni orientalnej, zawiera kiełki jako składniki potraw. Ich największym atutem jest to, że wszystkie zawarte w nich składniki są łatwo przyswajalne. Kiełki jeść powinni nie tylko ci, którzy chcą być fit. Szczególnie polecane są osobom, które mają problemy w przyjmowaniu witamin lub minerałów w innych postaciach, na przykład tabletek. Chyba najbardziej popularna jest pieprzyca siewna zwana rzeżuchą. Nie są to kiełki, lecz bardzo młode rośliny, ale dostarczają nam mnóstwo witamin, białek i składników mineralnych oraz olejków eterycznych. Wpływają na pracę nerek. I tu uwaga dla tych, którzy mają z nerkami problemy. Nie przesadzajcie z rzeżuchą lub z niej zrezygnujcie, zastępując kiełkami innych roślin. Na opakowaniach kiełków jest opis, co zawierają kiełki oraz działanie na organizm ludzki. Sposobów na ich produkcję wynaleziono dużo, od waty aż do słoików. Ale ja Wam proponuję kiełkownicę. Daje ten komfort, że jest wygodna w użyciu, chodzi o płukanie, to raz. Po drugie, w zależności od potrzeb można wykorzystać jedną tackę lub więcej, jeden rodzaj kiełków lub więcej. Można też zakładać hodowlę w odstępach czasowych. Ja tak właśnie zrobiłem. Do hodowli wybrałem rzodkiewkę. A jak to zrobić? To proste. Najpierw moczę nasiona w wodzie około pięciu godzin. Dzięki temu szybciej wzejdą. Namoczone nasiona rozkładam na tacce. Etap kiełkowania to czas, kiedy w roślinach witaminy, związki mineralne, enzymy i kwasy tłuszczowe są najbardziej skoncentrowane i do tego bardzo łatwo przyswajalne. Firmy farmaceutyczne prześcigają się w produkcji tabletek zawierających łatwo przyswajalne witaminy oraz pierwiastki. Tu sama natura nam je przygotowała, a zawartość tych składników w kiełkach jest kilkadziesiąt razy większa niż w dojrzałej roślinie. Wody nalewamy tyle, żeby zakryła ten dzióbek. Wtedy nam ładnie pociągnie do niższego pojemnika. Ale jeżeli niższy pojemnik, to dzióbek musi być z drugiej strony.
Taką wodę po przelaniu się na samo dno możemy wykorzystać do podlewania roślin albo po prostu wylewamy. Po jednym dniu moje kiełki wyglądają tak. Po trzech. Tak. A po pięciu? Tak. A jeśli na przykład na rzodkiewce zobaczycie taki meszek, nie bójcie się. Tak ma być. To nie jest pleśń. Kiełki gotowe do spożycia. Sposobów na ich wykorzystanie jest wiele. Od bezpośredniego spożycia, poprzez dodatek do sałatek i potraw, aż do maseczek ziołowych. Ja przygotuję kanapki. Dobrym sposobem na dzieci, które nie chcą jeść kiełków, jest sporządzenie masła, na przykład rzeżuchowego czy rzodkiewkowego, lub dodanie kiełków do twarogu. I nie dość, że pyszne, to jeszcze zdrowe. Jedzcie kiełki cały rok. Jeśli się podobało, subskrybujcie nasz kanał. Kliknijcie w dzwonek, a będziecie na bieżąco. Powodzenia!